Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem powrócić do takiego tematu troszeczkę zapomnianego też przeze mnie, który tak umarł trochę śmiercią naturalną, a mianowicie tego konkursu, który jakiś czas temu tam został rozpoczęty. No i został rozpoczęty, parę osób się zgłosiło, no i wypadałoby to w jakiś sposób teraz zakończyć. Mimo wszystko, że nie zostały tam osiągnięte te progi, które tam sobie wyznaczyłem, no ale to już no trudno. Parę osób się zgłosiło, no i teraz y, trzeba by to jakoś rozwiązać. Y, więc robimy teraz tak. Y, jeszcze do końca maja y, przyjmuję zgłoszenia do tego konkursu. Y, postaram się podwiesić tam ten temat na Facebook'u, żeby był bardziej widoczny. Y, przyjmuję jeszcze zgłoszenia. Yy, oczywiście wypełniając tam te osoby, które się zgłoszą, będą musiały wypełnić te warunki, które w, w tym pierwszym temacie konkursowym zostały podane. Yy, wypełnić tam ten komentarz, wpisać jako zgłoszenie. Yy, no i, i teraz yy, zakończenie konkursu będzie końcówka maja, początkiem czerwca będzie losowanie i zwycięzca po prostu wybierze, wybierze sobie nagrodę. Czy będą to spodnie robocze, czy bluza, to już od zwycięzcy zależy, ja się będę potem z nim kontaktować. Niezależnie od tego, powiedzmy, pod jakim tam tematem się wpisał, pod jaką nagrodą. Też jak ktoś tam wybrał, załóżmy tam te inne nagrody, no to jedna z tych dwóch, które teraz podałem, bluza albo spodnie, będzie do wyboru. Kto co wybierze, to będzie, to dostanie. Zwycięzca oczywiście. Także tak myślę, że taki, taki tutaj to rozwiązanie będzie trzeba zrobić. No bo nie chcę też tak zostawiać. Część osób tam wzięła udział, zgłosiła się, no i tak głupio zostawić to tak teraz bez żadnego tam powiedzmy zakończenia. Więc czekam jeszcze do końca maja, jest, jest, jest tydzień ponad czasu na, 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 na zgłoszenie się. No a później, tak jak mówię, początkiem czerwca zrobię losowanie i zwycięzca zostanie podany też w jednym filmiku. Coś takiego zorganizuję. Dużo osób nie ma, więc jest duża szansa na nagrodę. A teraz żegnam się z Wami, pozdrawiam i do zobaczenia.